Cześć, w tym odcinku sprowadziłem Leo Messiego z powrotem do Barcelony. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Więc zaczynajmy. Symulujemy cały sezon i zobaczymy, co wyjdzie. Symulujemy, zobaczmy. Pierwszy mecz dwa do jednego dla Barcelony. Znowu wygrana Blaugrany. Zobaczymy, jak statystyki mam, jakie statystyki będzie miał Messi po pierwszym półsezonie. Tu remis dwa do dwóch, tu wygrana, znowu. Pierwszy mecz w Lidze Mistrzów, trzy zero, gładkie. Później wygrana, porażka z Celtą, wygrana z Mallorką jeden zero. Porażka z Sevillą znowu, wygrana z Porto. cztery zero pewne z Granadą. Kolejny mecz z Bilbao, zobaczymy, jak sobie poradzi drużyna. trzy do jednego. Z Realem porażka. Wyjazd później do Sociedad wygrany, później wygrana z Szachtarem też. Deportivo porażka znowu. Oj, też nie, nieciekawie idzie. Teraz wyjazd do Rayo. Wygrana cztery dwa. Porto u siebie dwa do dwóch. Atletico jeden do jednego. Girona trzy do dwóch też ciężko. Wyjazd do Onferbi trzy trzy. O Jezu. Wyjazd z Walencji. Siebie z Almerią dwa jeden też. Teraz zobaczymy. Teraz po meczu z Rafałem zobaczymy statystyki. Wygrana cztery zero. I zobaczymy, jak wygląda sytuacja Barcelony i Messiego. Messi, ocena plus dwa, aż dostał oceny, więc fajnie. Tabela. E, tabela, tabela. La Liga. Drugie miejsce, cztery punkty straty do Realu, więc niezbyt optymistycznie, choć bilans podobny tam. Puchar Hiszpanii to teraz wygraliśmy pierwszą rundę. Znaczy teraz będzie pierwsza runda. Pucharu Hiszpanii zagramy z Deportivo Alaves. Liga Mistrzów. jedna ósma z Arsenalem, a jak faza grupowa? cztery zwycięstwa, dwa remisy. No dużo bramek straconych, ale jest pierwsze miejsce w grupie. Zagramy z Arsenalem, więc będzie ciekawy też mecz. Gramy, jest, zobaczymy jeszcze statystyki Messiego, jak wygląda. Statystyki Messiego. dwadzieścia pięć meczów, dziewięć bramek, trzy asysty. No trochę lepiej się spodziewaliśmy po takim zawodniku. Ale też już ma swoje lata. dziewiętnaście meczów La Liga, osiem bramek, dwie asysty, jeden mecz w Champions League, sześć meczów w Champions League, jedna bramka, jedna asysta, to trochę słabo. No i to zostaje wszystko i zobaczymy teraz, jak będzie sobie poradził Messi w drugiej części sezonu.
Zobaczymy, czy nie zmienię jemu, jemu pozycji trochę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zmienię mu pozycję na skrzydło, może będzie strzelał więcej. I symulujemy kolejne pół sezonu. Wygrana z Deportivo, później Super Puchar Osasuna, Real, zobaczymy. Porażka znowu z Realem, niedobrze. Wygrana trzy do zera z Osasuną w lidze. Wyjazd do Betisu, trzy zero pewne. Później Osasuna wygrana znowu, Puchar. Villarreal, dwa, o Jezu, porażka znowu. Villarreal tym razem w pucharze. Znowu porażka w pucharze, o Boże. Deportivo Alaves cztery do zera. No to grana to zostaje tylko Liga Liga Mistrzów. Wyjazd do Celty. trzy jeden, Arsenal na wyjeździe, w pierwszy mecz jeden jeden. Tu Alaves, wyjazd do Bilbao cztery dwa. Zagramy ze mecz z Arsenalem. Tu jest i zobaczmy, co z tego wyjdzie. My z Arsenalem zagramy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. <coughs> Akcja, zobaczmy Arsenalu. Presujemy tutaj. Przejmujemy piłkę. Mamy okazję na kontrę. To Cancelo, Cancelo, João Felix. Zobaczmy, Lewandowski. Otoczony przez rywali i stracił piłkę. Rzut wolny dla Arsenalu, zobaczmy. Rzut wolny, zobaczmy. De Jong wybija i koniec akcji. Pedri teraz. Hector Fort. Messi, Messi, Messi czaruje, Messi, Messi czaruje. Messi czaruje, podaje. Broni to bramkarz, ale jest dobitka jeszcze i... Mam powiedzieć, że Messi zaliczył asystę i mamy jeden do zera. Kwicza Kvaratskhelia. To jest znowu akcja Arsenalu.
Messi przyjmuje. Messi, to jest ten Messi, to ma się, ma, ma ten klej w nogach. Pedri utrzymuje tutaj, uwaga, zobaczmy. Do Messiego, Messi, zobaczmy jak on z... Messi, Messi, zobaczmy Messi. Messi ma tyle miejsca, Messi musiał to strzelić dwa do zera. To jest właśnie Leo Messi, jak, jakiego chcemy oglądać. Akcja Arsenalu, zobaczmy wybicie Christensena. Rzut karny, no to musi tylko strzelać tylko jeden piłkarz, to musi być Leo Messi, wybacz, wybacz lewy, ale to musi być argentyńska gwiazda. Messi. Messi? Czy trafi Messi? Messi! O kurde, nie trafił. Aj, jaki niefart. Lewandowski teraz idzie, ale widzimy Messiego. To jest uwaga piłka, ale to jest Messi, Messi! Messi idzie! trzy do zera, ale to jest spalone niestety. No niestety to był spalony i... No nie ma gola. Ale to jest koniec i Barcelona awansuje. Messi zagrał kapitalny mecz, doprowadził nas do ćwierćfinału. Lecimy dalej. Symulujemy właściwie. Zobaczymy, jak się to ustawi. Do meczu z Realem, który też zagramy. Wyjazd do Atletico. Porażka. A jest strasznie dużo porażek w tym sezonie ma Barcelona. Wyjazd do Las Palmas, u ciebie Las Palmas dwa zero. To Porto w półfinale. Przegrana z Porto. Więc gramy z Porto, zobaczymy, co wyniesie ten mecz. Akcja, to jest akcja, zobaczymy, co przyniesie nam. Barcelona w akcji. Messi, Messi, leci Messi, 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 Messi ładuje i mamy jeden do zera i wyrównanie wyniku dwumeczu. Brawo Leo. Teraz znowu Messi, zobaczymy, co tym razem kombinuje. Messi. W sumie można byłoby stąd uderzyć. Więc spróbujemy. Leo Messi. Leo Messi wal... Oj, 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 mocno, ale obok bramki niestety. Teraz dośrodkowanie drugiej Barcelony.
Lewandowski. Uwaga, Messi! Messi! Rafinha! Sorry, Rafinha! Rafinha! A to jest spalony. Do do Barcelony zobaczmy. Wciąż jeden zero się utrzymuje. A ta linia nas nie zadowala. Me- Messi! Oj, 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 oj. Rzut karny. To musi strzelać Messi, tylko teraz nie proszę, nie trafimy. Leo Messi, zobaczmy. Leo, nie zawieź nas. Leo Messi! Leo Messi! I pięknie. Bramkarz się nawet nie rzucił, został, został w środku i mamy dwa do zera. I wchodzimy na prowadzenie w tym meczu. Ale Porto nie daje za wygraną i teraz ma kontrę. Zobaczymy, jak to się skończy. Pedri przyjmuje. Jeszcze to jest prawdopodobnie ostatnia akcja tego meczu. osiemdziesiąta ósma minuta. Messi. Messi. Messi będzie dośrodkowywał. Zobaczmy, czy Messi będzie miał asystę. Leo Messi dośrodkowuje w pole karne. Ale tutaj nie ma. Ale jeszcze tu jest piłka. Kvaratskhelia. Christensen. Hector Fort. Do Messiego. Messi. Messi. Wchodzi w pole karne Messi. I trzy do zera. I Leo Messi daje nam hat-trick Messiego. I Leo Messi daje nam awans do półfinału. Messi zabiera piłkę do domu, zajębiście. I lecimy dalej z symulacją. Z Realem zobaczymy, co przyniesie nam. Czy Messi, tak jak za dawnych lat, upokorzy Real Madryt? Przekonajmy się, przekonamy się już za chwilę. Zaczynają królewscy. Dośrodkowanie Messi. Zobaczmy. Ja przepraszam, to nie był Messi. Teraz jest Messi. A raczej nie, przepraszam. Pomyłka z mojej strony. Kolejne długie dośrodkowanie Barcelony. Rafinha! Co zrobił? Spalony i tak był. Teraz druga połowa i kontra Barcelony. Liczymy na, na nasze gwiazdy z przodu, zwłaszcza na Leo Messiego. Kwicza Kvaratskhelia tutaj leci. Kwicza. Kwicza Kvaratskhelia. Kwicza tu idzie. Rafinha do Messiego. Messi! Messi! Ale jeszcze nie ma! I Messi dobija. jeden do zera. Barcelona prowadzi.
Teraz akcja Realu Madryt. Tchouaméni. Przyjmujemy tu Pedri, zobaczmy Araujo, niedobrze. Ale mamy przyjęcie piłki. A może na kontrę. Do Messiego piła. Messi. Messi, znowu Messi. Messi, czy zrobi Courtois? Nie, ale jeszcze dobitka. I drugi raz tak samo. I Messi dobija dwa do zera. Trwanie Realu Madryt. Zobaczmy. Rodrigo w pole karne. Wychodzi Ter Stegen po zagrożeniu. I to jest wygrana w El Clasico. Barcelona wygrywa dwa zero po dwóch, po dwóch golach Messiego. I daje sw- swoim kibicom powód do dumy. Symulujemy już ostatnią część sezonu. I zobaczymy, jak się skończy sezon. Z Walencją u siebie dwa do jednego. Manchester City u siebie. Porażka. Wygrana z Gironą. Manchester City. Porażka wysoko, o Jezu, odpadamy w półfinale Ligi Mistrzów. Porażka znowu w lidze. Wygrana z Almerią, wygrana z Rayo i ostatni mecz z Sevillą. No niestety niezbyt to był udany też sezon. I na koniec wygrana z Sevillą. Jak kończymy ten sezon? Oj, no nie, niezbyt dobrze, zobaczmy na tabelę ligową. A jednak Barcelona zdobywa mistrzostwo, proszę Państwa. Nie, Państwa, jednak Barcelona zdobywa mistrzostwo. siedem porażek aż miała, ale miała więcej od Realu Madryt. osiemdziesiąt cztery bramki stracone, trzydzieści dziewięć stracone, to nie jest naprawdę zły wynik. Super puchar, porażka z Realem, porażka w ćwierćfinale z Villarreal, bolesna też. No i dewastacja w Lidze Mistrzów przez Manchester City, ale udało się wygrać z Arsenalem, udało się pokonać Porto. I właśnie statystyki na właśnie statystyki, jak Messi sobie poradził w tym sezonie, po powrocie do Barcelony. Leo Messi, proszę Państwa, trzydzieści osiem meczów w La Liga, szesnaście bramek, dwanaście meczów w Lidze Mistrzów, pięć bramek, jeden, trzy mecze w Pucharze Hiszpanii, jeden, jedna bramka i dwie, dwa mecze w Super Pucharze Hiszpanii, zero bramek. Ogólnie to rozegrał mniej spotkań niż Cristiano Ronaldo i zdobył mniej bramek i też, i też zdobył mniej bramek niż Cristiano Ronaldo w odcinku, kiedy robiliśmy powrót Cristiano Ronaldo do Real Madryt. Więc tutaj, więc tutaj nie jest tak do końca kolorowo, ale Messi uważam, że na wieku trzydziestu sześciu lat też pokazał niezłą formę. To wszystko w tym odcinku. Ten odcinek był o powrocie Leo Messiego na Camp Nou. To wszystko w tym odcinku. Dziękujemy, dziękuję bardzo, cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!